Cześć, jestem Dawid i w tym filmie opowiem Ci, jak tworzyć kratki pomostowe w Tekla Structures za pomocą mojego komponentu Advance Platform Grating. Jeżeli projektujesz konstrukcje stalowe w Tekli, może zainteresuje Cię mój kurs online, link w opisie. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, proszę subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz. Teraz przechodzę do tłumaczenia komponentu. Żeby zainstalować mój komponent, trzeba otworzyć zakładkę aplikacji i komponenty, następnie menu, zarządzanie rozszerzeniami, menedżer rozszerzeń. Następnie przycisk import. Należy wybrać plik C E P i kliknąć otwórz. Następnie należy uruchomić ponownie Teklę. Mój komponent powinien pojawić się w grupie D D BIM Tools Premium Tools. Nazywa się Advance Platform Grating. Jeżeli nie pojawi się w grupie, można go wyszukać. Aby wstawić kratkę, trzeba kliknąć w ikonkę komponentu, następnie wybrać dwa punkty. Do obsługi kratki potrzebujemy mieć włączone zaznaczanie komponentów, czyli tutaj opcja wybierz komponenty musi być zaznaczona i bezpośrednia zmiana. Teraz widzimy wymiary. Dodatkowo potrzebujemy mini pasek narzędzi, który musi być włączony. Jeżeli go masz wyłączonego, to spróbuj za pomocą klawiszy kontrol K uruchomić taki pasek. Po kliknięciu w tą kratkę powinny się pojawić takie przyciski dodaj cięcie, usuń cięcie. Jeżeli się nie udało, to spróbuj wejść w ustawienia i tutaj zaznaczyć kontekstowy pasek narzędzi. Musimy mieć włączone zaznaczanie komponentów, ponieważ przy zaznaczaniu elementów my tak naprawdę mamy zaznaczoną blachę. Widzimy tutaj opcję blachy, a zależy nam na opcjach kratki. Po zaznaczeniu kratki powinniśmy widzieć takie linie oraz strzałki umożliwiające edycję tej kratki, zmiana długości i szerokości, a na pasku narzędzi powinniśmy widzieć przyciski. Tutaj mamy takie przełączniki do wymiarów głównych i do wymiarów cięcia. Jeżeli nie widzicie tych głównych wymiarów, to kliknijcie tutaj wymiary główne. Po zaznaczeniu kratki pojawiają się też takie dodatkowe uchwyty. Tutaj w miejscu wstawienia jest y, uchwyt punkt, dzięki któremu możemy tą kratkę przesuwać po modelu. Drugi uchwyt ta, z taką strzałką tutaj umożliwia nam obracanie tej kratki. Natomiast ogólny pomysł na tą kratkę miałem następujący. Wstawiamy kratkę, ustalamy jej długość i szerokość, następnie kontrol C i kopiujemy kratkę, układamy ją na podeście, a następnie robimy docięcia na przykład do słupów czy do jakichś innych przeszkód. Te docięcia robimy tutaj za pomocą przycisków na minipasku narzędzi, na przykład dodaj cięcie, raz, dwa, lub dodaj cięcie okrągłe, raz i dwa.
Na kontekstowym pasku mamy taki przełącznik pokaż wymiary cięcia, pokaż główne wymiary. Zrobiłem to po to, żeby nam tutaj łatwiej było edytować główne wymiary, a potem łatwiej było edytować wymiary cięcia. Więc teraz mamy włączone wymiary cięcia, możemy te cięcia przesuwać intuicyjnie, tak jak wszystkie inne elementy, czyli dodać punkt, usunąć punkt. Przy cięciach okrągłych mamy takie wąsy, które przesuwają to cięcie w osiach kratki. Tutaj widzimy prawo, lewo, tu widzimy przód, tył oraz taką kropkę, która przesuwa cięcie w dowolne miejsce oraz strzałkę, która ustawia promień tego wycięcia. Jeżeli chcemy usunąć wycięcie, to musimy zaznaczyć kratkę i na pasku kontekstowym mamy przycisk albo usuń wszystkie cięcia, albo pojedyncze usuwanie cięcia zwykłego przyciskiem usuń cięcie. Klikamy na przycisk i klikamy na punkt gdzieś blisko cięcia, o tak jak tutaj, lub usuń cięcie okrągłe, klikamy na punkt blisko cięcia okrągłego. I włącz, wyłącz wymiary główne. Mamy tu też taki przycisk obróć, który zmienia kierunek kraty, tak jak widzicie, przesuwa tę kratę o dziewięćdziesiąt stopni oraz odwróć do góry dołem, to w przypadku kopiowania lustrem będziemy odwracać kratki góra-dół. I to wszystko, co jest na, na, na pasku. Kratka podestowa ma także bortnicę. Dodajmy sobie teraz dwa cięcia, żeby to pokazać. Przy każdej krawędzi pojawia się taka kropka z plusem. Kliknijmy na tą kropkę. Jak klikniemy na kropkę, pojawiają się dodatkowe opcje w pasku narzędzi, czyli patrzcie, teraz nie ma tego, a po kliknięciu w kropkę pojawia się taka opcja bortnica włączone, wyłączone. Tutaj możemy ją włączać, wyłączać. Jeżeli jest włączona, to pojawiają się takie, takie opcje dodatkowe. Dodaj offset, usuń offset. Na przykład dodajmy sobie tu taki wymiar na początku. Każda krawędź obsługuje jedną bortnicę, więc yy, można zrobić jedną bortnicę, ale ją tak trochę odsunąć. Jeżeli ustawimy tu zero, wtedy jest na całej krawędzi. Ale żeby było prościej tworzyć te bortnice i nie klikać tutaj za każdym razem na ten pasek narzędzi, możemy przytrzymać klawisz kontrol i klikać po prostu na te plusy, włączając i wyłączając bortnicę w miejscach, w których nam się podoba. W ten sposób szybko, sprawnie tworzymy bortnicę dookoła wycięć praktycznie na każdej krawędzi, na której chcemy.
I to wszystko jest sparametryzowane, także jak pokażemy wymiary wycięcia i edytujemy wycięcie, to wszystko nam się zmienia razem z tym wycięciem. Bortnica podąża za każdą krawędzią wycięcia i właściwie w dowolny sposób. Tak samo możemy dodać bortnicę na wycięciach okrągłych. Tutaj na przykład jest plusik i widzimy, że bortnica jest zaokrąglona. Kratkę możemy skopiować lustrem. Natomiast normalne kopiowanie lustrem odwraca nam blachę, także odwraca nam też tą kratę podestową. I żeby to szybko, sprawnie przywrócić do stanu, w którym chcemy, mamy tutaj przycisk odwróć górę, a dół. Jak widzimy, mamy lustrzane odbicie tej kratki. Zazwyczaj tutaj jeszcze trzeba bortnicę pododawać w miejscach, w których brakuje. Możemy zaznaczyć kilka kratek i zbiorczo dodać do nich jakieś wycięcie, na przykład wokół słupa. Natomiast edycję wycięcia już robimy lokalnie względem każdej kratki osobno. Może to dopracuję w przyszłości, ale to jest bardzo trudne, żeby edytować wycięcia kilku krat naraz. O, natomiast dodawanie nie stanowi problemu. Tu jak widzicie, po prostu to edytowanie względem jednej kratki. Kratka podestowa obsługuje także podesty okrągłe. Skopiujmy ją sobie tutaj. Jak otworzymy okno dialogowe komponentu, to w drugiej zakładce mamy kształt. Zmieńmy go na okrągłą. Na okrągłe podesty mamy przygotowane następujące uchwyty. Tu jest punkt w postaci takiego kwadracika czarnego. Jak nim ruszamy, to przesuwamy całą kratkę, czyli należy go umiejscowić gdzieś w środku podestu. Następnie ustawić pierwszą krawędź. Tutaj mamy taki uchwyt promienia. No i szerokość kratki na przykład tysiąc. Czy w tym wypadku jest to długość kratki. Szerokość kratki domyślnie jest tysiąc. Jeżeli będziemy ją zmieniać, to tutaj nam się zmienia kąt. Domyślnie w katalogu Mostostalu chyba wycinać takie kraty właśnie z takiej kraty tysiąc na tysiąc. Tu mamy dostępne takie punkty, które pozwalają nam na obrót tej kratki. Na przykład jakbyśmy chcieli wyrównać prawą krawędź, to bierzemy prawy uchwyt i do linii. Widzimy, że jest równo. Z lewej strony to samo analogicznie. No i możemy środek wyrównać tutaj do, do siatki. I mamy jeszcze jeden punkt, y, drag to copy, czyli możemy sobie dosyć szybko i sprawnie skopiować tą kratkę wokół punktu wstawienia. W ten sposób bardzo szybko i sprawnie zrobić opodestowanie.
Na przykład takie. Oczywiście tu też mamy do wyboru dodanie bortnicy oraz dodawanie wycięć. Wszystko jest sparametryzowane. Jeżeli chodzi o okno dialogowe komponentu, to na pierwszym oknie dialogowym ustawiamy profil. Ja zazwyczaj korzystam z nazwy Grating trzydzieści, jest to po prostu profil blachy. Materiał, najlepiej ustawić sobie materiał jakiś taki yy, o nazwie takiej, jaka jest kratka podestowa, czyli na przykład ja tutaj mam X cztery K O Z, to warto tutaj wpisać. Ten materiał ma w moim katalogu mniejszy, mniejszy ciężar, przez co cała kratka podestowa ma odpowiedni ciężar proporcjonalny, tak jak w rzeczywistości. I mamy nazwę, wykończenie, numeracja, czyli przedrostki elementów, osobno dla elementów luźnych, czyli takich bez bortnic, osobno dla elementów zespawanych, kształt, tutaj mamy do wyboru dwa kształty plus y, parametry. Tu jest lista cięć, ale tu, tu nie musimy nic y, robić, ponieważ wszystko jest na kontekstowym pasku narzędzi. Cięcie okrągłe tak samo. Bortnica, ustawiamy jej profil. W tym wypadku domyślnym profilem jest cztery na sto osiemdziesiąt. To znaczy, że ta bortnica ma wysokość sto osiemdziesiąt. Jak chcemy zmienić jej wysokość na przykład na sto, na niemiecki rynek, musimy ustawić cztery razy sto plus grubość kratki, czyli sto trzydzieści. Jak widzimy, teraz nam się ta, ten profil zmienia. No i materiał, nazwa, wykończenie, przedrostek elementu, numer. Lista bortnic tak samo. Tutaj nic nie musimy z-, z-, zmieniać. Znak, możemy ustawić sobie własne wymiary tej strzałki, bądź inną strzałkę taką szeroką, bądź możemy ustawić wielokierunkową kratę bądź blachę, bo możemy z tego komponentu robić blachy ryflowane, lub możemy wyłączyć strzałkę i ustawić na przykład taki hashtag do wyboru, do koloru. Ok, to wszystko, co miałem na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie do mnie maila. Link do tego makra jest w opisie filmu. Dziękuję za uwagę.